Dzień dobry Państwu. Karina Ryterska, doktor nauk medycznych Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego w Szczecinie.
Agnieszka Zalewska, Polska Fundacja Przeciwdziałania Uzależnieniom.
Bierzemy udział w fantastycznym projekcie realizowanym przez dwie fundacje, Polską Fundację Przeciwdziałania Uzależnieniom oraz Anioły Sportu, pod tytułem Wróć do życia. I przede wszystkim ma ten projekt i ten film, który dla Państwa nakręcamy, na celu um, uzmysłowienie tego, jakie może być podłoże niebezpiecznych zachowań, które nasze dzieci um, wybierają, żeby poradzić sobie w różnych sytuacjach życiowych. Odnośnie niebezpiecznych zachowań, myślę, że zdają Państwo sobie z tego sprawę, że jest ich bardzo wiele. Z jednej strony może to być sięganie po różnego rodzaju używki, takie jak na przykład alkohol, najbardziej chyba popularna aktualnie, ale również po różnego rodzaju substancje chemiczne, dopalacze, narkotyki, miękkie, twarde, czy chociażby gry komputerowe.
Myślę, że z tych niebezpiecznych zachowań mamy trochę szerszą gamę tutaj jeszcze, bo mogłybyśmy wymienić agresję, autoagresję, tak jak również zaburzenia w odżywianiu, takie jak anoreksja, bulimia, cyberprzestrzeń właśnie, gdzie mamy nieodłączny wręcz dzisiaj internet, czy gry komputerowe, czyli uciekanie tak naprawdę od rzeczywistości w stronę tej rzeczywistości cyfrowej. To są wszystkie niebezpieczne zachowania, do których również moglibyśmy zaliczyć takie zachowania jak nadpobudliwość i wszelkiego rodzaju stany depresyjne. Tych zachowań niebezpiecznych jest ogromna ilość i teraz główną przyczyną powstawania tych niebezpiecznych zachowań są tak zwane zaburzenia emocjonalne. Zaburzenia emocjonalne to są pewnego rodzaju nasze zachowania, które pomagają nam w poradzeniu sobie trudnych, w trudnych sytuacjach. Zaburzeniem emocjonalnym na przykład będzie odcięcie się od naszego systemu emocjonalnego. To nie znaczy, że nic nie odczuwamy, ale odcinamy się od naszego systemu emocjonalnego, przez co nie jesteśmy w stanie zinterpretować rzeczywistości taką, jak jest naprawdę. Poza tym, jeżeli odcinamy się od naszych emocji, nie jesteśmy w stanie zauważać w sobie rzeczy, które są dla nas trudne, czyli tak zwanych zachowań właśnie tych dysfunkcyjnych i rzeczy, które nas w tą stronę ciągną. Czyli tracimy umiejętność zmian wprowadzanych w siebie. Zaburzenia emocjonalne również wiążą się z tym, że nie rozróżniamy swoich emocji ani uczuć, przez co nie potrafimy też wyznaczyć granic, czyli granic takich, w których chcemy się poruszać, naszych granic terytorialnych, naszego własnego ja, żeby ktoś ich nie przekraczał i granic, w których czujemy się dobrze.
Jeżeli chodzi, czym są dla nas również też emocje? Emocje są naszym wskaźnikiem takim do tego, w jaki sposób my realizujemy naszą rzeczywistość, ale również jak ją interpretujemy. I dzięki właśnie połączeniu z naszym systemem emocjonalnym potrafimy spełniać nasze marzenia i realizować nasze wewnętrzne zasoby.
Fakt, Agnieszka, powiedziałaś tutaj o takim temacie, który właściwie w Polsce jest mało propagowany i mało znany, szczególnie jeżeli chodzi o młode społeczeństwo, czyli w szkołach podstawowych czy w szkołach licealnych. No nie uczy się dzieci, co to są emocje.
Nie, nie uczy się dzieci, nie umieją również często y, powiedzieć o tym osoby dorosłe. I teraz jeżeli na przykład nie mamy tych, y, nie potrafimy mówić o naszych emocjach, nie rozróżniamy ich, musimy pamiętać o tym, że nie za bardzo mamy y, na przykład umiejętność kontroli stresu. Nie mamy również umiejętności tego, w jaki sposób potrafimy, mamy nasze, jakie mamy nasze wewnętrzne zasoby i jak umiejętnie wykorzystać je do kreowania nowych rzeczy. Czyli tak naprawdę przestajemy to my kreować naszą rzeczywistość, tylko nasza rzeczywistość jest kreowana poprzez tak zwane nasze schematy mentalno-emocjonalne, czyli zapisy nawykowe naszych myśli lub wpisanych w nas nawyków, do których zazwyczaj są doczepione emocje. Właśnie to odcięcie od naszego systemu emocjonalnego pozwala na samodzielne poruszanie się i zarządzanie naszą rzeczywistością właśnie tych nawykowych schematów myślowych, które często mają do siebie doczepiony właśnie jakiś system emocjonalny, nad którym my nie mamy całkowicie zarządu i co nie uniemożliwia nam poruszanie się i zmian we własnym życiu. Jak kształtują się w nas nawyki myślowe? Tutaj za przykład chciałabym przytoczyć na przykład dwie nastolatki. Jedna z nich zakochuje się niezwykle szczęśliwie, bardzo szczęśliwie, spotyka wymarzonego chłopca, który pochodzi, jest bardzo dobrze ułożony, pochodzi z fajnej, miłej rodziny, akceptującej. Chłopiec jest niezwykle wrażliwy, ona jest również niezwykle wrażliwa. Doświadczają tej takiej bardzo romantycznej, wzniosłej, wypełnionej bliskością, czułością miłości, pierwszego zakochania, pierwszej fascynacji sobą nawzajem. Niestety po jakimś czasie okazuje się, że ich cele życiowe będą się rozchodziły, ponieważ każdy chce studiować w innym miejscu. Znajomość kończy się, ale z miłym wspomnieniem tego, co się wydarzyło i jak wyglądała ta moja pierwsza miłość. Drugą, drugie, drugą dziewczynką, drugą, druga nastolatka doświadczyła miłości w chłopcu, który nie docenił jej uczuciowości ani wrażliwości. Chłopiec, który po prostu w nazywając to w taki sposób, wykorzystał ją, udając uczucie miłości, doszło do zbliżenia. Następnie chłopiec po prostu ją odrzucił, porzucił. Dodatkowo pochwalił się kolegom o tym, że właśnie przeżył z tą dziewczyną miłość. I co teraz, jakie teraz są, mamy dwie nastolatki, które w dorosłe życie przejdą z całkowicie innym nawykiem i inną interpretacją tego, czym jest miłość. Pierwsza będzie uznawała, że miłość jest czymś e, dającym bliskość, czułość e, i takie pozytywne uczucie radości. Natomiast druga z naszych dziewczynek wejdzie w dorosłość z nawykiem myślowym takim, że miłość może ranić, że miłość może powodować uczucie odrzucenia, poczucie wstydu. Każda z nich przez resztę swojego życia, jeżeli nie zmieni ty, tego nawyku myślowego, będzie interpretowała rzeczywistość poprzez właśnie ten nawyk myślowy, który się stworzył. Jest to jasne, że druga z dziewczyn, jeżeli nie z, zmieni swojego nawyku, tego właśnie pomyśl, myśli o miłości, będzie wchodziła w dysfunkcyjność i z poczuciem wstydu będzie już przez wiele lat. Chciałabym Państwu pokazać, w jaki sposób budują się w nas właśnie, jak wygląda nasz organizm. I teraz na przykład to jest taki nasz worek emocjonalny. On jest w naszym wnętrzu. I teraz, jeżeli jedna z dziewczyn, o których mówiliśmy, doświadczyła uczucia wstydu, uczucia odrzucenia, uczucia, poczucia winy, że to zrobiła, tak? I to jest jej nawyk myślowy przy różnych sytuacjach życiowych. To nie jest koniecznie związane tylko z uczuciem miłości. Ten nawyk myślowy będzie wrzucał do jej worka emocjonalnego takie obciążenia. Rodzi się coraz większy nawyk funkcjonowania tego, czyli tak naprawdę rodzi się w niej, buduje cecha charakteru, gdzie będzie wpisane już poczucie odrzucenia, poczucie wstydu i poczucie winy. I teraz, jeżeli ten worek już jest taki wypełniony, że on już prawie, że nam pęka, organizm szuka upustu, bo przepełnienie worka emocjonalnego to jest zbyt duża ilość kortyzolu, co za tym idzie, nasz organizm nie wytrzymuje tego, układ nerwowy zaczyna się przegrzewać. Szukamy upustu, żeby wyrzucać te kamienie na zewnątrz. Jednym z takich rzeczy może być po prostu sięganie po używki.
Sięganie po używki. I teraz jeżeli za każdym razem, po prostu jeżeli będzie nasz nawyk dawał o sobie znać, będziemy szukali upustu poprzez właśnie używki lub innego rodzaju właśnie upuszczacze. I teraz jeżeli wejdzie nam to w nawyk, to jeżeli nie zmienimy tego nawyku myślowego, to będąc w tym przez całe życie, to nie będzie tylko już w sferze miłości, ale będzie to się rozlewało na nasze inne elementy naszego życia, na pracę zawodową, na relacje z bliskimi, jak również na relacje społeczne, czyli tak naprawdę różnego rodzaju przyjaźnie i znajomości. Te nawyki myślowe przeleją się na resztę naszego życia i dlatego jest tak bardzo ważne, żebyśmy umiejętnie potrafili nadzorować te nasze nawyki myślowe, żebyśmy pomagali naszym dzieciom i wysłuchiwali ich w momencie, kiedy takie uczucia zaczynają się rodzić. Dlatego, że jeżeli w młodym wieku znajdziemy takie właśnie złe nawyki myślowe, które się wybudowały, możemy je zdecydowanie łatwiej przepracować i coś z nimi zrobić, czyli je zamienić. Czym są tak dalej się tworząc tutaj od tego naszego nawyku, że poszukujemy czegoś, aby zmniejszyć te nasze negatywne doznania, zaczynamy wchodzić w tak zwane nawykowe również poszukiwania metod do tego, abyśmy mogli w łatwy sposób mieć tą ulgę w tych trudnych emocjach. Karina, takimi rzeczami, co może być, aby szukać tutaj u nas no, gdzieś tam odpuszczenia tych złych emocji?
Tak naprawdę te techniki trzeba sobie wypracować samemu, ponieważ nie dla każdego każda technika będzie idealna. Ona przede wszystkim musi nam pasować. Czyli warto jest wypróbować różne rzeczy i zobaczyć, jak nam z tym, tak? Czy to będzie, będą techniki oddechowe, czy to będzie rozmowa z koleżanką bardzo otwarta, czy to będzie rozmowa z rodzicem. Może to być na przykład sport i on jest zawsze bardzo polecany, tylko kwestia jest tego, żeby dobrać sobie ten sport i to obciążenie do, do naszych potrzeb, tak? I żeby ten sport sprawiał nam przede wszystkim radość, przyjemność i że, żeby mógł stanowić to uwolnienie emocjonalne.
Jeżeli mamy wybudowane właśnie takie nawyki, to kolejnym elementem będzie to, że tworzymy tory, po których się poruszamy w naszej mentalności, ale dwa, również tworzymy sobie nawyki też uzależnieniowe, żeby sobie po prostu ulżyć w tym.
Mhm. Mhm.
Karina, daję Ci.
Wracając do tych nawyków, proszę Państwa, ważnym elementem jest przepracowanie tego problemu, który wybudował te wszystkie negatywne uczucia i emocje. Ponieważ mówienie, że taka sytuacja nie ma znaczenia, że wiesz, przejdzie ci, tak naprawdę w żaden sposób nie poprawia sytuacji. Te wszystkie złe emocje kumulują się w naszym organizmie i za jakiś czas, za rok, dwa, trzy, będą skutkowały problemami zdrowotnymi.
I niestety dzieje się też tak, że my budując ten nawyk, tak jak tu Agnieszka pięknie powiedziała, tor myślowy, będziemy w pewien podświadomy sposób generowali w swoim życiu takie sytuacje, które będą nam dostarczały właśnie takich bodźców, wyrzutu kortyzolu i wszystkich innych tych negatywnych skutków. Dlaczego? Ponieważ nasz organizm bardzo lubi być w sytuacji, które zna. Znane dla niego sytuacje są sytuacjami komfortowymi, nawet jeżeli ten komfort w cudzysłowie nie jest dla nas bardzo pozytywnym elementem. Stąd właśnie przepracowanie tego całego układu, czyli zapoznanie się z sytuacjami, zapoznanie się z negatywnymi emocjami, będzie po- pozwalało nam w ogóle spojrzeć na cały proces, powiedzmy, z boku i wprowadzać inne elementy terapii pomocowej.
Czym są jeszcze nawyki uzależnienia? Jak one działają na nas?
Przede wszystkim jeżeli chodzi o uzależnienie od różnego rodzaju substancji bądź czynności, musimy pamiętać o tym, że jest to troszeczkę tak jak z braniem leku w małej dawce. W momencie, kiedy boli nas głowa, na samym początku, kiedy zaczynamy korzystać z leków przeciwbólowych, wystarczy nam pół tabletki albo niewielka dawka takiego leku. Natomiast nasz organizm niestety przyzwyczaja się do tego i w dalszym przedziale czasu będzie potrzebował coraz to silniejszych bodźców, coraz to większych dawek, zarówno alkoholu, narkotyków, jak i innych czynności, które będą pozwalały na wyrzucenie coraz to większego poziomu e, hormonów, aby złapać tą homeostazę, czyli wyregulować zło z dobrym. I to jest największy problem budujący właśnie uzależnienie, że potrzebujemy cały czas więcej i silniejszych bodźców. W związku z czym tylko wtedy, kiedy zaczynamy przepracowywać te wszystkie negatywne sytuacje innymi, korzystnymi dla organizmu metodami, obniżamy sobie ten próg tych negatywnych doznań i możemy właściwie z nich w pewnym momencie zupełnie zrezygnować.
I teraz dla, drodzy Państwo, drodzy rodzice, tutaj przy realizacji tego projektu przygotowałyśmy również dla Was informator, który będzie Wam dostarczony w formie P D F-u lub innej. Na pewno będziecie mieli do niego dostęp. Natomiast my teraz chciałybyśmy omówić pewne kwestie, które poruszamy tam w tym informatorze. Jedną z nich jest na pewno to, że Wy, jako osoby, które jesteście rodzicami, to, to właśnie Wy powinniście w jak największym stopniu zapewnić Waszej pociesze, Waszemu dziecku ogromną ilość akceptacji. Ogromną ilość powinniście mu zapewnić dobrego uczucia, takie jak miłość, czułość, rozmawiać z tym dzieckiem właśnie o potrzebach, emocjach i uczuciach, dlatego że jeżeli dziecko ma zapewnioną tą akceptację w domu, to uczucie miłości, bliskości, i ma zapewnione odczuwanie realizacji swoich potrzeb, dzięki temu ono się uczy budować wewnętrznej homeostazy, czyli takiej umiejętności, gdzie w sposób naturalny potrafi wprowadzić organizm w ten stan równowagi. Natomiast jeżeli dziecko odczuwa w domu, jesteście główną, e, główną przestrzenią, głównym środowiskiem, które tak naprawdę buduje cechy charakteru i nawyki myślowe u waszych dzieci. Jeżeli dziecko w sposób notoryczny do, e, doświadcza e, uczucia lęku, strachu, e, odrzucenia, wstydu, e, przez to wtedy buduje się w nim tak zwana separacja. On się separuje od swoich uczuć i zaczyna e, zatracać umiejętność właśnie tej wewnętrznej homeostazy, czyli umiejętność e, budowania tej równowagi. I to jest bardzo niebezpieczne. To właśnie prowadzi bardzo często do tych uczuć, do tych zachowań niebezpiecznych, gdzie później potrzebujemy używek albo innych stanów, które niszczą nas w sposób destrukcyjny, abyśmy potrafili po prostu normalnie funkcjonować. Dlatego to wy uczcie wasze dzieci o tym, w jaki sposób e, znajdować swoje, e, odróżniać emocje, uczucia, co, czym są potrzeby, w jaki sposób realizować własne potrzeby, a nie oczekiwania innych. To wy jako rodzice jesteście za to niezmiernie odpowiedzialni i to wy możecie waszym dziecku pomóc wybudować właśnie te umiejętności.
Proszę Państwa, jeszcze kilka słów o informatorze. Informator, tak jak mówiliśmy, będzie Wam przekazany zarówno w formie papierowej, jak i w formie P D F-u. Możecie na nim również znaleźć takie odnośniki do filmów, które nagraliśmy dla Was. Również te informacje zawarte w filmach mogą Was nakierować na to, co również Wy powinniście poznać do tego, żeby dobrze ze swoją pociechą rozmawiać, aby konfrontować się i poznawać również swoje uczucia, emocje i znajdować odpowiednie wzory komunikowania się ze swoją pociechą.
My byśmy, chciałybyśmy, żeby w ogóle w takim codziennym, naszym naturalnym nawyku była taka umiejętność komunikowania się właśnie poprzez emocje i uczucia, opisywanie tych stanów, opisywanie tego, co czujemy, co myślimy i jaką byśmy chcieli mieć wybudowaną przestrzeń dla siebie. Dlatego specjalnie dla Państwa odegramy taką scenkę. To nie, nie wydarzyło się naprawdę, ale pokażemy Państwu, w jaki sposób można się komunikować, dzięki czemu jest naprawdę łatwiej w życiu. Karina, jestem na Ciebie wściekła, zła i bardzo Cię nie lubię i czuję się fatalnie, ponieważ widziałam Cię ostatnio z moim chłopakiem w kawiarni siedziałaś i poczułam się wtedy zdradzona, odrzucona, smutna, z poczuciem winy, że jak mogłam Ci zaufać i w ogóle czułam się fatalnie, kiedy to zobaczyłam.
Wiesz co, no cieszę się, że o tym mi mówisz, bo w ogóle nie wiedziałam, że możesz takie emocje w sobie z tego tytułu właściwie dusić. Wiesz co, my się spotkaliśmy przypadkiem, a wcześniej umawialiśmy się, żeby przygotować dla ciebie niespodziankę, więc naprawdę nie czuj się z tego tytułu aż tak źle, bo właściwie nic złego się nie stało. Chcieliśmy dobrze dla ciebie.
Cieszę się, że zadałam to pytanie. Cieszę się, że mogłam powiedzieć o swoich uczuciach i emocjach, bo dzięki temu dowiedziałam się, że wszystkie uczucia, które w sobie czułam, były niepotrzebne, ale dzięki temu, że wyjaśniłam daną sytuację, wiem, że sytuacja, czyli moja interpretacja rzeczywistości była złą interpretacją, natomiast tak naprawdę to, co się wydarzyło, było czymś całkowicie innym. Na szczęście zapytałam Kariny o to, co się wydarzyło i dlaczego spotkała się z moim chłopakiem, bo gdybym tego nie zrobiła, bym się zamartwiała przez wiele tygodni, będąc w uczuciach zazdrości i w uczuciach negatywnych, obwiniając Karinę o złe rzeczy, natomiast moje myśli by zaczęły budować tak niesamowitą i złą rzeczywistość, że w pewnym momencie na pewno bym sobie z tym nie poradziła. Więc dzięki temu, że skomunikowałyśmy się, powiedziałyśmy o swoich uczuciach, zmieniłam tak naprawdę swoją rzeczywistość i wykreowałam tą bardziej pozytywną, bo wiem, że jestem kochana. <laughs>
A z drugiej strony warto jeszcze zwrócić uwagę na jeden fakt, skąd u Agnieszki tak naprawdę wzięły się na podstawie zwykłej informacji o spotkaniu dwóch znajomych na mieście akurat tak negatywne emocje. Być może zaciągnęła te informacje z oglądanych filmów albo zna je z domu bądź ze środowiska, więc jej reakcja w żaden sposób nie można powiedzieć, że jest negatywna, jest uwarunkowana i jedzie w pewien sposób na znanych torach.
Moja informacja i to, w jaki sposób zinterpretowałam rzeczywistość, oparła się na tym, że bardzo często słyszę o motywach, jakimi się zdarzają czasami w związkach i bardzo często słyszy się albo się ogląda właśnie w filmie o złych odczuciach i wrażeniach i po prostu przeniosłam to na, zinterpretowałam rzeczywistość poprzez wiedzę, którą otrzymałam ze świata zewnętrznego, pewnie oczywiście z niektórych swoich przypadków życiowych. Dziękujemy Państwu ogromnie za uwagę, za to, że mogliśmy razem z Wami zrealizować ten projekt. Gorąco zachęcamy Was do
Do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, oglądania strony internetowej, przeglądania również wiadomości na Facebooku. My tym krótkim filmem e, chcieliśmy przedstawić przede wszystkim ogromny temat i ogromny potencjał w budowaniu właściwej komunikacji i przede wszystkim zwracania uwagi na, na dzieci, na emocje, na uczucia, które w naszym życiu cały czas są i mamy nadzieję, że będziemy razem z Państwem mogli ten temat jeszcze bardziej poszerzać i pogłębiać.
Na pewno łatwiej jest zapobiegać niż później wyciągać dzieci z uzależnień ciężkich, stanów depresyjnych, z okaleczeń. Łatwiej jest budować w nich tą świadomość samego siebie i tego, że możemy do, doprowadzać do pewnych zmian w naszym, tak, środowisku i również w nas samych, niż potem oglądać dramaty i nie wiedzieć, co z tym robić. Więc gorąco Państwa zapraszamy, abyście zajrzeli do tego naszego informatora i żebyście w razie pytań również kierowali do nas pytania, czy na stronę fundacji, na pewno będziecie mieli tam podany kontakt. Gorąco dziękujemy dzisiaj za uwagę i zapraszamy do tego, abyście stali się najlepszymi rodzicami, jakie wasze dziecko może sobie wymarzyć.
Dziękujemy.